Yo, yo, yo.
Cześć, witajcie z tej strony. Boże, no, tymczasowo Boże na Wojsyk, ale na dziesięć subów zmieniam nick, nie wiadomo na jaki, więc musicie zdobyć, żeby się dowiedzieć jaki.
And Olek.
I gramy tutaj z kolegą. No, dużo kolegów.
Yo, yo, yo. Cicho, Dawid, cicho.
Mamy emotki, ale dzisiaj robimy rekord wave'ów.
No. Ile? Pięć stów starczy, nie?
No tak, z pięćset może. Hm, <laughs> żartuję. Ej, ej, Kuba, co to za zagrania piłką?
Myślę, że tyle. Patrz, i teraz siup, siup.
Ło!
Aj.
Dobra. Ej, mam emotkować, czy gramy na rekord?
Na rekord.
Znaczy tu mówię. A nie, co?
Odpowiedź jedna.
Nie wyszło.
Dobra, zostały cztery osoby. No, ach, ja i Bartek. I Olek.
A. Dawid żyje?
Nie.
Bartek Lipiński nie żyje.
Nie, nie żyje?
Próbuje. Nie wiem, on jakoś przy blokach stoi i nie wiem, co on próbuje.
No.
Ło! Brawo, Kuba, jakbyś mi tego nie rozwalił, to bym chyba zginął, bo ja tak dziwnie stanąłem.
Patrz, siup, siup. Ale po co, Olek? Jak ja mogę, to tak. Nie marnujemy emotek. Dobra, albo nie. Lepiej butem, bo nie zawsze wyjdzie.
No, nie zawsze wyjdzie, lepiej butem. Mamy emotki, mamy buta i już.
No widzisz. Teraz to już by wtopa była.
Mamy buta, mamy emotki, spierdalamy, kur...
Dawid, cicho, nie wolno tak mówić.
Kuba, musisz to przejść, bo na innym tego nie przeszłeś. No brawo, pierwszy raz chyba.
Zostaw.
Ej, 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 Kuba, popłeś mnie.
Dobra.
Dobra, żyję. A ja z tym Noach zrobiłem pi- cztery- pięćdziesiąt trzy wejwy.
Jeziora? No. Mamy szansę to pobić.
Up. Nie, no ja rozwalam labirynty oczywiście.
No dobra. <laughs> Ej. Dobra. Siup, siup. O! Ulka.
Hm. Dobra, brawo. Teraz tutaj, o nie, potrójne. Tego nie lubię. Dobra, przeżyłem, ale mam w ogóle lagi takie lekkie.
Ja to, ja to,
Mi trochę ścina.
ja to lubię.
Lekkie ścinki, ale są.
Ja to lubię. Ja to lubię, nie, ale nie lubię, wiesz czego.
Potrójny.
Tego, o.
Aha, tego wiem, wiem czego, wiem czego, wiem czego.
Nie, tego piramidki takiej.
No wiem czego, wiem czego.
Na tym, na czym wczoraj dwa razy.
Ja tego nienawidzę. Ja wszystkie lubię, tylko tego nienawidzę.
Ja byłem, ja, ja, ja wczoraj byłem po,
Ej, jeszcze, a, ej, jeszcze ani razu labiryntu nie było.
no ale ja wczoraj byłem świeżo po meczu, no i ja nie miałem siły już grać. Tak z zamkniętymi oczami.
Aha, no wiem, bo ty, bo ty, on wczoraj był na stadionie Kuba pięć zero siedem.
No, na Śląskim.
Ja też byłem.
A kto tam grał?
Dawid ten,
Radomiak z Chorzowem, z Ruchem.
no, no.
Na kogo liczyłeś?
Legia rucha, rucha.
Na kogo liczyłeś?
Ej, słuchaj, no, niestety na ruch, ale ja tam, ale my tam, ten Enrique był taki, Brazylijczyk, on tak chodził wczor- wczoraj. Ej, ej, słuchaj tego, Legia rucha, rucha.
Co?
Legia rucha, rucha.
<laughs>
Siup, siup. Bolesław Chrobry.
Ło, kto to był, pamiętasz?
E, nie.
Ja. Czekaj. Nie!
<laughs> Mają być klucze do miasta. Leć albo dobra.
Wygraliśmy, przegraliśmy, składy i się ktoś podpisał. Tylko nie było nigdzie, nigdzie jebać Putina.
Nie, co ja zrobiłem?
Dawid cicho. O nie, na czterdziestym szóstym.
Ja nie mogę, nie wiem, co ja zrobiłem nawet.
Ja pierdzielę po prostu. Chwila. O, siup, siup.
Kuba mnie na pierwszym miejscu.
No ale Kuba, możesz nie przeklinać.
Ale, ale, ale ja nie przekląłem. Dawid.
Aha, dobra, bo ty powiedziałeś kur. Dobra, dobra.
Kur, kurczaki.
Kur, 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 banan.
Kur, kur, banan, kur, kurwa.
Bananiarz Jan.
Bananie. Ej, ale ten skin jest ładny chyba, co?
A mój?
Pióro. A, nie, mój, mój.
Nie, mój ładniejszy, mój ładniejszy.
No. O, przenikłem.
Pierwszy raz. Ło!
Mój jest ładny.
Ja nie mogę, ja nie wiem, co ja zrobiłem. Ja
Mnie Dawid zemotkował.
No Dawid!
Nie jestem.
Ale nie, nie, ja żyję. Ja żyję, Dawid nie żyje, bo ja go piącham, bo ja chciałem to przejść, nie? I... Sorry, Dawid, ale ja chciałem to przejść. A ty i tak jesteś...
Kuba pięć zero siedem wylatuje z moich znajomych i wyleciał.
Nie, nie! No Dawid. No ale ja chciałem się uwolnić, po co mnie łapie? O, Emilka.
Nie, nie mogę. Jestem taki słaby dzisiaj.
Olek. To karma za...
Nie. Co to było?
Kurde, laga miałem.
Karma wróciła za to, że ją zemotkowałem. Kurde.
No.
Olek, ale dziś tak słabo, no wcześniej na czterdziestym szóstym odpadł.
No nie wiem, dzisiaj formy nie mam do tej gry.
Dwa żetony kontra jeden.
Bot ma takiego skina. Stumble Guys, takiego tutaj. Tego, co zaraz emotkuję, patrzcie. Nie.
Olek, a teraz mam ładnego skina?
No, ten jest już ładny, ja bym go chciał. Nie, <laughs> nie miałem tego nigdy.
Ja też mam ładnego.
Czekajcie, tego, co teraz walnę, patrzcie. Tej takiej jajko. Jajko. O, tego, co walłem, ale nie tego policjanta.
I, i, ja je mam. A nie, tego nie mam.
O, tego, co walłem.
Oj.
Widzicie te jajko. Ładne.
Ja też mam ładnego skina.
Ej, Olek, a na razie przez jeszcze trzydzieści dni nie da się trafić tego, co ja mam. Bo są pudełka, nie mam tego koła, wiesz.
Wiem, szkoda. Ło, co ja zrobiłem?
No ale pudełka też są ładne. Fajne.
Nie, Olek, Olek, weź mnie zostaw.
Nie, nie, nie. Kur. Ło.
Na rekordśmy mieli iść. Ej, ale bot się długo trzyma. A.
Już dead bota.
Muszę latać jak Kuba.
No nie no, ale ja tylko na ciebie poluję.
Ty waliłem Kubę ze znajomych z
No bo ty mnie...
Bo ty mi się
No, kurde, chodź tu.
Co ja? No ale Dawid, to nie moja wina, że ty mnie łapiesz sercem. Na takim.
No ale Dawid, że go walłeś sercem, no to to nie od niego wina. I on chciał przeżyć.
Jak da się walnąć serce? Ino mi wytłumacz.
Nie, zabrałeś mnie sercem po prostu.
No, a mi, a Olek nie umie gadać.
Dobra, cicho bądź.
O kurde. Ło, Olek!
Hm.
Ratujesz mi dupę.
Ło, już osiemnasty ej.
Emilki rekord to chyba trzydzieści.
Pobijamy.
K,
Ale Bartek, suń się.
U,
B, A, tu piszę ci.
B.
Koba.
Nie.
K, U, U.
A gdzie jest Y?
Dobra, przeżyłem.
Wiem. Koło Y.
A gdzie jest Y?
Koło U.
<laughs>
Koło nad Y, Y jest pod sześć.
Co?
Tak.
To?
U, U.
Co?
Koło Y.
Dobra.
Obok Y. Bo to jest, no tak. I by, wiesz.
K, U, B, A.
Tak, by.
Ja wiem, jak wygląda. B to D?
By.
Yy,
Na, pod, tak jak jest. Dobra, nie ma, nie teraz, Dawid.
a kogo?
Olek!
Ale suń się. Nie, co ja zrobiłem?
No nie.
Nie, no jestem taki słaby.
Mogę...
Nagrywam, nagrywam, nagrywam. O, jaki dynamitron.
Ko, kto? Bartek pewnie, nie widziałem. A! Zapuść.
Ej, Olek, ej, twoim zdaniem kto, jaki skin jest ładniejszy? Mój czy Kuby?
Kuby, Kuby.
Mamy.
Mhm.
Kogo, Olek?
Kuby.
Twój.
Ej, Olek, chciałbyś banany?
A. A, ej, a ja połowę specjalnych zdobyłem za darmo.
No tak, chciałbym banany. Chciałbym banany.
Ja połowę specjalnych mam z karnetu, a niektóre też za darmo. Ej, Olek, mieliśmy na rekord, a jak ty emotkujesz, to ci karma dojeżdża.
Co? Hm.
Przestań emotkować, no.
Olek!
Co?
Gówno!
Czemu ty już zginąłeś?
Bo mnie zemotkowałeś. Jakbyś chciał.
Co? Nie, sprawdzimy. Otworzymy nagranie, sprawdzimy.
Dobra, bo zginąłem, zdarza się. Ty też teraz trzy razy pod rząd.
No, zdarza się. Ja w ogóle słaby dzisiaj jestem, jak nie wiem.
Nie dzisiaj, na zawsze. <laughs>
Nie, ej, a wczoraj to co? Ja, ja, wy byliście wczoraj tacy słabi, ja z wami chyba dwadzieścia razy wygrałem.
Chyba to, chyba to, chyba ty piwo chlałeś, że ty tyle...
Olek, leć.
O, brawo Dawid. Rozwal to.
No Olek, za późno.
No i Dawid miał taką...
Co?
Pierdzielę, powiem jak!
Wam. Dobra, pierwsza gra dzisiaj wygrałem.
Olek, właśnie.
Yy. Mm.
To właśnie tego wieczoru zło ze wstydu umiera.
O, brawo Kuba!
Widząc jak silnie to
Brawo!
<laughs> Jest Kuba.
Brawo, pierwszy raz. Siala la la la.
pier... O, Rosenburg, sia la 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 la. Cristiano Ronaldo.
I powiedz coś Olkowi, bo on mi ciągle próbuje tutaj tańczyć.
Dobra, pytanie do widzów. Messi czy Ronaldo? Ten, który będzie miał...
Messi czy Ronaldo? Ej, Kuba, dobrze, Messi czy Ronaldo?
Te, czyli ten, czyli ile, be, i, ile będzie więcej, jak będzie więcej komentarzy na Ronaldo, wolicie Ronaldo.
Piszecie w komentarzach. Messi czy Ronaldo?
Jak będzie więcej komentarzy na Messiego, to wolicie Messiego. Oczywiście my jesteśmy za Cristiano. A wy?
Piszcie w komentarzu, za czym jesteśmy, Ronaldo czy Messi.
To nie kurwa.
Za czym jesteście, Ronaldo czy Messi?
Olek, na rekord idziemy, a nie na emotki.
Dobra.
Ale mam lagi.
Za czym jesteśmy, Ronaldo czy Messi?
Lagi mam.
Piszcie w komentarzu.
No Olek!
Olek, idź szybciej.
Znowu spóźniony.
Ja pierdzielę. Tak spóźniony, że prawie i bym odpadł.
To jak labirynt był w Publu. Ej, ja pierwszy chodzę. Bo ja muszę być na samym przodzie.
Dobra, ale nie emotkuj.
Dawid, pięść, pięść jak giniesz, pięść. Pięść jakbyś ginął, bo wtedy cię może tak wywalić do góry.
Ale on nie ma pięści.
Aha, dobra.
On nie wie, czego ja nie.
Mam takie chwilowe lagi. Przypominam, że to się nagrywa, Olek.
No wiem, ja sobie tylko piosenki śpiewam.
Tu, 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 tu. Dobra.
To to za ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Kuba, co to było?
Zaśpiewać sobie jedno gówno i co?
Kuba, skończył.